Słuchajcie, zdjęłam niedawno aparat z górnych zębów, nadal jeszcze mam. Nosiłam go trzy lata, generalnie możecie zadawać pytania, ale nie o tym dzisiaj, bo słuchajcie, odebrałam retainer, takie coś. Pochwaliłam się nim i słuchajcie, pokazałam, jak wygląda włożony. O, w ten sposób, i taki drucik z przodu. I słuchajcie, ludzie są zszokowani, że po noszeniu przez trzy lata aparatu stałego jeszcze <laughs> trzeba coś takiego nosić generalnie na noc, ale przez pierwszy czas, jakieś trzy miesiące, no to dobrze byłoby to nosić jak najdłużej. A po zdjęciu dolnego aparatu przykleja się taki drucik od wewnątrz i słuchajcie, to też ludzi dziwi. Więc dajcie mi znać, czy wy o tym wiedzieliście, bo ja się zdziwiłam, że ktoś o tym nie wie, ale to było takie współczujące, że trzy lata się musiałaś męczyć z aparatem, a teraz jeszcze musisz nosić aparat w zasadzie ruchomy do końca życia. No niestety tak. To znaczy, wiecie, bądźmy realistyczni, większość osób nosi przez jakiś czas, no a później nosi coraz rzadziej, a nierzadko pewnie przestaje nosić taki retainer, więc ta wada może wrócić. Trzeba się z tym liczyć, no i generalnie lepiej byłoby ten retainer po prostu nosić.